Radio Natura.
Od duszy dla duszy. Tam dom Twój, gdzie serce Twoje. Czy człowiek zrozumie kiedyś, czym jest serce? Kto w nim mieszka? Jak trzeba zadbać o przestrzeń serca? Dopóki człowiek nie zrozumie tych podstawowych zagadnień o swoim jestestwie, nie zrozumie, kim tak naprawdę jest. Człowiek sam sprowadził się do pozycji maski, myśląc, że ta maska pozwala mu na grę w teatrze życia. Lecz to go prowadzi do miejsca, kiedy dusza wyjdzie z ciała niezadowolona i zabawa się zakończy. Maska spadnie jak wszystkie inne maski, które wcześniej spadały. A człowiek nie dał możliwości duszy wprowadzenia na tę planetę pokoju i miłości. Pułapka dla serca. Człowieku, czy chcesz zdjąć zasłonę iluzji? Nie zbudujesz pokoju przez walkę, ani miłości przez gniew. Świat wciągnął nas w pułapkę, byśmy zapomnieli, że jesteśmy istotami miłości, a nie złości. Każdy wybuch gniewu rani nasze serca oraz duszę tej planety, która pragnie pokoju. Miłość jest naszym naturalnym stanem, a pokój jej oddechem. Wróćmy do planu Stwórcy. Tam nasze serca odnajdą spokój i sens życia.
Piękne serce. W dolinie, gdzie ludzie mierzyli wartość złotem, domami i głośnymi słowami, żyło serce, którego nikt nie widział. Nie biło w piersi jednego człowieka, mieszkało pomiędzy nimi. Nie miało imienia, objawiało się tylko wtedy, gdy ktoś wybierał dobro, choć mógł wybrać łatwiej. Gdy ktoś słuchał czyjegoś bólu, zamiast go zagłuszyć. Gdy ktoś mówił prawdę łagodnie, a nie ostro. Pewnego dnia do doliny przyszedł wędrowiec. Szukał miejsca świętego, gdzie, jak mówiono, można spotkać światło Stwórcy. Pytał o świątynię. Wskazywano mu wielkie budowle, wysokie wieże, kamienne schody. Wchodził i wychodził pusty. Aż zobaczył starą kobietę, która dzieliła chleb na trzy części. Dla siebie, dla głodnego psa i dla obcego dziecka. Zobaczył mężczyznę, który przeprosił, choć nikt nie mógł go zmusić. Zobaczył młodą dziewczynę, która usiadła obok zapomnianego człowieka i słuchała go bez pośpiechu. Wtedy poczuł ciepło, ciche, głębokie, prawdziwe. Gdzie jest to święte miejsce? Zapytał wewnętrznie. I usłyszał odpowiedź, nie słowem, lecz poznaniem. Tam, gdzie człowiek wybiera miłość w działaniu. Tam bije piękne serce. Od tej chwili przestał szukać budowli. Zaczął budować sobie. Od duszy dla duszy.
Radio Natura.